Lidl postanowił wprowadzić rewolucyjną zmianę dla klientów. Ci, którzy znają nieliczne szczegóły, już zacierają ręce. Trzeba jedynie poczekać do dwudziestego czwartego maja, kiedy wejdzie w życie. Sam pomysł zapowiada się interesująco, klienci zastanawiają się, jak będzie wyglądać w praktyce. Klienci sieci sklepów Lidl dobrze przyjmują każdy nowy pomysł marki. Tym razem chodzi o zakupy, a raczej ich ułatwienie. Łowcy okazji będą skakać z radości. Lidl postanowił ułatwić klientom zakupy. Niemiecka sieć dyskontów z miejsca podbiła serca Polaków, czysto, przestronnie, tanio i wiele produktów do wyboru. Tematyczne akcje mają spore grono zwolenników, nie tylko te spożywcze, ale dotyczące m. Inne elektryki, sprzętów R T V i A G D, ubrań czy wyposażenia domu. Lidl jakiś czas temu uruchomił sklep online, w którym możemy zrobić zakupy wybranych produktów z dostawą do domu. Usługa nie obejmuje spożywki. To idealne wyjście dla osób, które nie są pewne, czy w danym sklepie znajdą pożądaną rzecz. Niejednokrotnie w sklepie pojawiały się takie okazje jak torebki ze skóry w niskich cenach czy roboty kuchenne w równie okazyjnej cenie. Często dochodziło do przepychanek i wręcz bitwy o towar wśród kupujących, nierzadko czekających na wpuszczenie do sklepu od wczesnych godzin rannych. Lidl postanowił wprowadzić rewolucyjną zmianę, która ma dotyczyć rezerwacji danego towaru w danej placówce. Do klientów został już rozesłany specjalny komunikat o zmianach w regulaminie. Wszyscy czekają na lidlowską nowość. Informujemy, że ze skutkiem od dnia dwudziestego czwartego piątego dwa tysiące dwudziestego wejdzie w życie zmieniony regulamin usługi Moje Konto Lidl. Kropka. Najważniejsze zmiany dotyczą rozszerzenia funkcjonalności Mojego Konta Lidl na nową usługę, serwis internetowej rezerwacji produktów w wybranych sklepach stacjonarnych Lidl w Polsce, który zostanie uruchomiony pod adresem rezerwuj.
Lidl kropka p l. Czytamy w rozesłanym komunikacie. Na tę chwilę strona jeszcze nie działa, zapewne zostanie uruchomiona z dniem dwudziestym czwartym maja. dwa. Jak pisze serwis Antyweb, rewolucja będzie zapewne dotyczyć produktów okazjonalnych, które bardzo rzadko są rzucane na sklep. Tak jak wyżej pisaliśmy, może chodzić o torebki, roboty, profesjonalny sprzęt dla majsterkowiczów czy meble. Sieć sklepów zapewne jeszcze poinformuje klientów, na czym polegają zmiany i jak dokonywać zakupów polegających na rezerwacji. Kropka Źródło: Antyweb.